Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki challenge, że dziewczyny będą miały do wydania, ja również będę miał do wydania 500 zł. Będziemy mieć 5 minut na wydanie tego w supermarkecie, ale zanim zaczniemy odcinek, tutaj znajduje się taki fajny czerwony przycisk, który musisz zostawić tam na dole, żeby dołączyć do naszego kanału. Zrób to, jeżeli chcesz oglądać super filmy, które pojawiają się jak na razie codziennie od dłuższego czasu. Ile już mamy tych daily? Z tydzień?
Tydzień? Dwa. Jakoś do dwóch góra.
Wydaje ci się?
Ja to wiem.
Wydaje mi się, że 2 tygodnie już mamy daily. W każdym razie, jeżeli zostawiłeś już subskrypcję, zapraszam Ciebie do oglądania.
No jakoś tak, no.
A wiesz, na czym polega odcinek?
Tak, słyszałam.
Mamy 5 stów do wydania i musimy wydać je w 5 minut. I chodzi, tak, na co chcecie, tylko chodzi o to, że co byście zrobili, gdyby wybuchła epidemia.
Ale na co chcemy?
To ma być taki jakby tutorial do tego, jakby wybuchła epidemia i nagle wszyscy rzuciliby się do sklepu i mają 5 minut, żeby zrobić zakupy, które pomogą przetrwać jak najdłużej.
Makaron.
No dobra, ale co takiego ogólnie byś kupiła? Miałabyś 500 zł i co byś kupiła?
No to zobaczymy, co kupi dzisiaj. Zobaczymy właśnie, jak człowiek zachowa się, mając tylko 5 minut.
Ale jestem ciekawa.
No bo wiecie, jeżeli rzeczywiście wybuchłaby panika i ludzie ruszyliby do sklepu i każdy wyrywałby sobie żarcie, to mieliby tylko 5 minut i musieliby działać bardzo szybko, tak? I zobaczymy po prostu, jak poradzi sobie, jak poradzę sobie ja i jak poradzisz sobie ty.
Ale myślisz...
Dredziarza nie ma z nami, bo wyrzuciłem go z kanału.
Bardzo dobrze.
Stwierdziłem po prostu, że to już jest za duża patologia. No i po prostu tyle, także...
Za bardzo irytujący człowiek.
Nie, po prostu za dużo rzeczy zrobił i za dużo krzywdy tutaj ludziom, znaczy mi najbardziej podpadł. No dobra, no nieważne. W każdym razie zapraszam Państwa do oglądania. Mam nadzieję, że w 5 minut zdążycie zrobić zakupy.
5 minut, kto to puka?
Nie wiem.
Wrócił!
Nie, ja mu nie otwieram, nie?
Nie otwierasz mu.
Teraz jak nagrywamy wrócił.
Nie wiem. Nie otwieram ci. No nie otwieram ci. Idź stąd, wyjdź stąd. Wyjdź stąd, nie dotykaj tego, bo zadzwonię chyba.
Ale on w ogóle do ciebie dzwonił, czy coś, że chce wrócić?
Nie, ja nie będę się niepotrzebnie denerwować.
Dobra, chodź do samochodu.
Ja z tym człowiekiem już nic nie chcę mieć wspólnego.
Chodź do samochodu.
Tam jest.
To chyba się p***doliło. Dobra, zostań spieprzą ode mnie.
Ale no...
Chcesz dostać? Chcesz dostać? Chcesz?
Uspokój się.
No chcesz dostać?
Weź stąd odejdź, my ciebie już nie chcemy.
Chcesz dostać?
Dzwonię ciebie, co ty robisz?
Co ja robię?
Jesteś moim przyjacielem.
Ja jestem twoim przyjacielem.
Jesteś moim przyjacielem, co ty robisz?
Ty?
Jak ty się zachowujesz w ogóle? Jak ty mnie traktujesz?
Odejdź, odejdź.
My ciebie tutaj nie chcemy, nie
Odejdź stąd.
Ale co ty robisz tutaj, tak się zachowujesz?
rozumiesz tego?
Otwórz to.
Ja jestem twoim przyjacielem, tak? Tak się przyjaciół traktuje? Fałszywcu?
Jak szmatę. Szmaty. Nie, chodź, idziemy. Chodź, zasłoń te zasłony i idziemy.
Nie.
Ja zadzwonię.
Dobra, jedziemy po prostu. Nie można spokojnie nagrać filmu, ani razu.
On się chyba nie wycofa jeszcze z naszego życia. Ale co i teraz przyjdzie stąd i co?
No dobra, dobra, porozmawiam z nim na spokojnie może.
Ale dobra, siadamy. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Już jest dobrze. Nie ma go. Nie, on zaraz pójdzie.
On pójdzie, pójdzie.
Dasz mu znowu szansę, a on będzie coraz gorzej.
Dobrze, dobrze, okej, w porządku.
Dziękuję.
Poczekaj.
Dobra, gotowi?
No, myślisz, że go już nie ma?
Jest. Nie wiem, czy chcę w ogóle z nim rozmawiać.
Nie, dobra, unikajmy go, jakby go nie było. Wsiadajmy do auta.
Kamerzysta, chodź, porozmawiajmy, proszę.
Idź stąd!
Ja nie mam na serio o czym co rozmawiać.
Chodź, ale naprawdę. Jesteś moim przyjacielem, tak?
Ale my ciebie nie chcemy na kanale.
Porozmawiaj ze mną, chodź. Czy z kamerą, czy bez kamery, po prostu porozmawiaj ze mną. Jesteś moim największym przyjacielem, naprawdę.
Idź, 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 idź.
Ale...
Chodź stąd, chodź.
Jesteś jedynym
Poczekaj, poczekaj.
Nie daj się mu.
moim największym przyjacielem, ja po prostu uwielbiam z tobą nagrywać. Nie bądź taki, nie bądź na mnie zły.
To czemu tak się zachowujesz?
Bo nie ma teraz pieniędzy.
Ja mam pieniądze, ale ja po prostu chcę być z tobą, tak nagrywać.
Dlatego się tak zachowuję. Patrz, jaki fałszywiec. Fałszywiec nic więcej.
Ja chcę z tobą nagrywać, ja to kocham, tak?
Patrz ten uśmiech.
Kocham takie życie. Kocham to.
A czemu tak się zachowałeś wczoraj?
Bo chciałem nagrać fajny film. No proszę, no nie bądź taki, wybacz mi.
A z psami czemu się tak nagrałeś?
Bo mnie zdenerwowałeś.
To ukradłeś psa!
Zdenerwował mnie, czasami mnie denerwujesz i poniosło mnie, troszeczkę mnie poniosło.
Wiesz, czym go zdenerwowałeś, że tam przyjechałeś? Mhm.
Wybacz mi,
A nie...
Chodź, chodź.
czasami mnie ponosi.
Poczekaj, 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 a nie będziesz odpieprzać?
Jesteś moim jedynym największym
Nie.
A nie będziesz odpieprzać?
przyjacielem. Nie będę.
No patrz, jaki on jest fałszywy. Nie widzisz tego?
Nie będę.
Patrz, on się uśmiecha.
Nie, to ze szczęścia, że cię zobaczyłem.
Tak.
Naprawdę, w końcu cię widzę.
Nikt by mu nie uwierzył. Nie bądź głupi znowu.
Jezu, tak się cieszę.
No
Patrz, jaki był spokój.
Kamerzysta.
dobra, nic nie stracimy, jak nagramy z nim film.
Weź ty jesteś...
Nagrywamy razem film? Tak jak
No
No widzisz to?
zawsze?
dobra, chodź, nie stracimy, dobra, chodź, idź.
I on zaraz się zacznie tak samo zachowywać. No, proszę cię.
Nie zacznie, dobra.
Nie, no zacznie.
Nie zacznie. Dajmy mu szansę.
Witam jeszcze raz. Teraz ja przejmuję stery i będę kamerzystką.
A dlaczego ty niby będziesz kamerzystką? I dlaczego tak wysoko trzymasz tą kamerę? Nie w ten sposób, w ten sposób, o.
A widać teraz moją twarz, tak?
No nie wiem, teraz to nie wiem. Trudno mi jest sprecyzować.
Ślicznie wyglądasz, pięknie, tak, olśniewająco,
Przestań się pucować.
No właśnie, tak się
olśniewająco.
Ale co ty taki miły dzisiaj?
Ładnie wyglądasz.
Lśnisz na tym podjeździe, naprawdę.
podlizujesz się, a jesteś taki fałszywy, że szkoda gadać.
Gwiazda, gwiazda, się patrzą.
Widzisz, jaki on jest miły dzisiaj? Szkoda, że wczoraj taki nie był. I przez ostatni tydzień.
Jezu, aż mi miło tutaj w tym samochodzie siedzieć.
Jakbyś go nie wywalił, to by teraz jej pluł w ryj.
Lepiej się czuję.
Może się zmienił chłopak, co?
Ta, no. Mhm.
Śmychu, mychu, kto chce pierwszy zrobić zakupki?
Ja tym razem chcę być ostatnia, nie chcę być pierwsza.
Ja też mogę być dzisiaj ostatni. Jest mi to dzisiaj naprawdę bardzo obojętne. Jezu, jaka piękna pogoda.
To co, może ty, Wiolka, pierwsza?
Mam przynieść koszyk? Mogę przynieść.
No ja mogę zrobić pierwsza.
Masz 5 stówek, zaraz ci dam 500 zł, pamiętaj. 5
500 zł.
Ale dlaczego tak mało?
minut włączamy stoper.
Właśnie dlaczego?
Dlaczego mało?
No co kupię za te 500 zł? Chleb i bułki? Proszę cię.
Ale nie przesadzasz? Daję wam za darmo po 500 zł.
Ej, ona się poczuła.
No dobra, no ale jak już chociaż za darmo dajesz, to może dać 1000.
Daję wam za darmo po 500 zł.
Serio.
Aha.
Nie, no dobra, no chodź.
Wyobrażasz sobie, że będę wydawać 4000 na odcinek?
No dobra, ale wydajesz na razie 2000, więc co za różnica już.
To jest dla kogo? Dla twoich fanek? Ej, ale dredziarz, troszeczkę ładny, nie? Jesteś w sklepie.
O, przepraszam, źle się zachowałem.
Dredziarz oczywiście uruchomił alarm.
Nic nowego, miał się zmienić i się nie zmienił.
Na cały sklep. Ja się zmienić.
Ale ja jestem spokojny, to było przez przypadek, ja tylko przyszedłem do sklepu i nagle... O, już się wyłączył. Nic nie zrobiłem, to było przez przypadek, przepraszam.
Dobra, czekamy na Wiolkę, bo ona ma być pierwsza i co? I zaczynamy. Dobrze, Wiolka, zasady są banalne. Masz do wydania...
Też go nie rozumiem. <laughs>
<laughs> Żartuję.
Dobra, Wiolka, zasady są banalne. Masz do wydania 500 zł w 5 minut. Jeżeli skończy ci się czas, automatycznie nie dorzucasz więcej do koszyka. Jeżeli przebijesz cenę i weźmiesz do koszyka powyżej 500 zł, słyszysz?
Tak słyszę.
Powyżej 500 zł, jeżeli weźmiesz do koszyka, automatycznie musisz dopłacić z własnej kieszeni.
Przepraszam, kamerkę wyłączamy.
A dlaczego?
Dlatego, że nie zgłosiliście Państwo wejścia z kamerą. Zapraszamy do środka, proszę. Proszę,
Że gdzie?
Gdzie do środka?
zapraszamy tam do pokoju oczekiwań, proszę.
A dlaczego?
Dlatego, że weszliście Państwo z kamerą niewłaściwie. Trzeba było zgłosić kamerę.
Ale nie trzeba nic zgłaszać.
Zgłaszać trzeba, bo Pan filmował teraz.
I co w związku z tym?
Idziemy na przeszukanie, proszę bardzo.
Chyba pan jest niepoważny.
Oczywiście.
Chyba pan jest niepoważny.
Człowieku młodym. I jeszcze nie wie.
A zna pan w ogóle prawo?
Tak, punkt 45 ustawy. No.
No. I co? Nie pozwala wchodzić z kamerą?
Nie pozwala wchodzić filmować.
Tak?
Tak.
A zna pan prawo? Proszę zadzwonić na policję w takim razie i my poczekamy.
Bym prosił o pomoc osobę, bo tutaj gość się stawia.
Oczywiście.
Już jeden filmik widziałem z waszym udziałem tutaj.
Halo?
Czy to podobało się panu?
Nie.
Okej, opuściliśmy tamten sklep i znajdujemy się w innym sklepie. Muszę od początku wytłumaczyć tobie zasady. Także zasady są takie. Jednak nie masz 5 minut, tylko masz 90 sekund. 90 sekund.
A nie mogło być minuta?
Ale posłuchaj, 90 sekund, ale za to zamiast tego, że po prostu nie będziesz mieć tych 5 minut, będzie do wygrania 1000 zł. Osoba, która najlepiej zabezpieczy się na no wiesz na co, tak?
No.
I weźmie, kupi jak najwięcej zapasów, które pozwolą jej przeżyć jak najdłużej.
Mhm. Do 500 zł, tak?
Tak, do 500 zł wygrywa 1000 zł, czyli ten, kto najdłużej przeżyłby na tych zapasach, czyli najwięcej substancji odżywczych, woda, picie, wiadomo, rzeczy, które pozwolą ci przetrwać, tak?
No wiem, o co chodzi, no.
Jeżeli weźmiesz jak najwięcej tych rzeczy za 500 zł, wygrywasz 1000 zł.
No dobra.
To może być ty, to może być ty, albo ty.
Promocja na makaron.
Także zaczynamy odcinek. Ten, kto najlepiej zabezpieczy się, wygrywa 1000 zł.
Na choroby.
W każdym razie potrzebuję
<laughs>
Ej, a dlaczego znowu 1000 tylko złotych?
stopera.
Dlaczego nie?
Tylko 1000?
Weź już, kurde, daj spokój.
Ona chce wyłudzić jak najwięcej pieniędzy.
Ja was nie rozumiem. No bo jak już je dajesz, no to chcę ich więcej, no.
Dajcie spokój już z tą twoją dobra, gadasz w kółko to samo.
No przecież tak to... Tak.
3, 4, start. 90 sekund, pamiętaj, Wiolka.
Ja już biegnę za nią.
Biegnij, 90 sekund.
Ciekawe co weźmie.
3 sekundy.
Zaraz, to jest 90 sekund tylko, a masz grubo, grubo, grubo ponad 500 zł. 500 zł, za 500 zł możesz dużo rzeczy kupić.
Już 15 sekund.
Co minęło?
Już tak szybko?
A co ona robi? Co ona na
To ona na samym piciu przeżyje?
Przecież...
Jezu, co we mnie wjeżdżasz? Czy ty chciałaś mnie zabić? Ale ona jest wolna, to co ja muszę biegać?
A papier to na pewno jej pomoże przetrwać. Jesteś głupia jak cholera. No jest głupia jak but.
Jezu, daj spokój, to jest gorzej niż z dzieckiem.
Ale ja nie wiem, gdzie to jest.
Ona nie wie, gdzie biec.
Jezu.
Zamiast najpierw się rozejrzeć.
35 sekund. No powiem ci tak.
Ja już się rozpanuję.
Jak ona chce się w taki sposób zabezpieczyć. Patrz, minęło 40 sekund. Patrz, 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 co ona robi.
Ja myślałem, że ona już <laughs> będzie świeczki brała. Dobra, bo to z tyłu są świeczki ogólnie, ale jednak nie. Daj spokój, daj spokój.
Powiem ci tak. Ale po co jej to?
Przyprawę, ona bierze...
Czyli co, ryż?
I ona zamiast wrzucić to wszystko, to ona odłożyła i położyła.
Masz jeszcze 25 sekund, nie?
<laughs> To jest grubo ogólnie, gruba misja, gruba szkoła jazdy. O, tutaj zupki chińskie. Jezu, jaka chemia, czysta chemia.
10 sekund, Wiolka.
Chcesz się wypowiedzieć coś na ten temat? Bo za grubo.
No, patrz, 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 zamiast brać to, gdzie to i pozwoli naprawdę przeżyć i jest gotowe, to patrz, ona bierze, wzięła makarony.
Już jest gotowe. Zobacz, leży obok. Z drugiej strony, <laughs> całkiem z drugiej strony.
Dobra, koniec czasu. No i co, Wiolka?
Słuchaj, tam byłam i ja wiedziałam, co gdzieś jest, bo to jest, a tutaj nic nie wiem.
Koniec czasu. Dobra. Same makarony, jakiś jeden cukier. Ogólnie no nie zrobisz z tego smacznego obiadku, co nie?
No ale przeżyć ty przeżyła, nie? Na tych makaronach.
No na samych makaronach to można się pożygać z wrażenia.
Ale przeżyłam.
Dobra, teraz ty chcesz? Dobra. Czas, start. Leci.
Tylko będzie wiedziała, co robić.
O, konserwy.
Dokładnie tak. Konserwka wie, co robi.
No więcej tych konserw.
No szef, nie będę kukurydzę jadła.
Ale patrz jak... Cwanie, cwanie, cwanie.
Wiedziała, co zrobi.
15 sekund minęło.
Ja muszę, o! Pasta z zielonych oliwek.
Ale też
Oliwek.
No będzie, ale też będzie dobry obiadek, słuchaj.
na takim... Powiem ci tak.
Ale jest szansa, że można coś z tego zrobić.
Nie no.
Tuńczyki, oleje.
Powiem ci tak. Zobacz, minęło 30 sekund, a jej...
Brakuje makaronu. Ogólnie myśli dobrze, ale ruchy są zbyt wolne na to, żeby zapełnić cały koszyk. Tym bardziej, że mamy bardzo dużo pieniędzy do wydania.
35 sekund. Takim tempem powiem ci tak. No, za dużo ona tutaj nie ugra. Myślę, że umarłaby pierwsza.
<laughs>
Szczerze mówiąc, po co jej papier?
Ona to dotknęła i puściła.
Patrz, 55 sekund, 56 sekund. Nie poradziłaby sobie. Jeżeli doszłoby do sytuacji, w której rzeczywiście byłaby apokalipsa, w tym momencie byłaby apokalipsa, umarłaby pierwsza.
Od
Nie, wiecie co, ja myślę właśnie, że ona by wytrzymała. Ona praktycznie nic nie je.
No ale patrz!
Widzisz ten koszyk?
Ale patrz, zobacz, ile ty masz makaronu, a co ona wzięła? Ona jakieś pasztety wzięła.
On jest za ciężki ten koszyk na nią chyba, wiesz? Zobacz, jak ona z nim jedzie, jakby to było 500 kg. Nie 500 zł do wygrania, tylko 500 kg do przeniesienia.
Nie, 1000 zł jest do wygrania.
A 1000 zł jest do wygrania, o Jezu.
Dobra.
1000 zł. Dobra, wiesz. Jeszcze pasty.
Dobra, stop, stop.
Stop, tak?
I dobra, pokaż to, bo ja jestem załamany. Czy ty uważasz, że to jest... Czy uważasz, że są to produkty, które pozwolą ci przeżyć?
To są twoje zapasy.
Daj mi powiedzieć.
Chwilowo tak.
Ale jak dołożymy je do moich produktów?
Ja nie Dajcie mi powiedzieć! Boże, dobra, nic nie mówię. Idźcie sobie, idę stąd.
Zmęczona.
Zarażacie tylko.
Zdenerwowała się, bo w rzeczywistości, no powiedzmy sobie szczerze, tutaj można werdykt od razu dać, że Wiolka przeżyłaby chyba dłużej od niej, no bo...
No to już prędzej. Prędzej.
Także na razie jak coś, to możesz tylko ty uratować
Jestem na prowadzeniu.
No uratuję, ja już wiem, co zrobić.
sytuację.
No, tylko idź po drugi wózek.
Czyli co? Uważasz, że będziesz w stanie...
Dobra, weź, nie chcę na to patrzeć, ogólnie a wszelkie granice
Ją?
Uważasz, że będziesz w stanie przebić?
Przekracza.
Dobra, on zawsze tak mówi.
Oczywiście.
A ciekawe w ogóle za ile tu kasy jest. Tu ona widziała za 40 zł albo 50.
No widzisz, mało wydasz, ciesz się.
Przynajmniej wiesz, że nie jest zachłanna, tak?
Weź koszyk i ja nagrywam.
Ja nagrywam. A no dobrze.
I zobaczymy, czy dredziarz będzie w stanie pokonać Wiolkę i przeżyć dłużej.
Będziesz szybszy, bo ja jestem szybki jak ninja. Dawaj. Aha.
Raz.
Czas, start!
Odejdź, bo cię staranuję.
Dredziarz, dredziarz, jak małpa rzuciła się na zapasy. O, lecisz, lecisz, dredziarz, lecisz, dredziarz. Lecisz, dredziarz. Jezu Chryste, o Jezu. Jezu.
Ja pierdzielę, dredziarz, ty małpo je...
Czy to pozwoli ci przetrwać?
Jeszcze więcej.
Czy to pozwoli ci przetrwać dłużej niż...
Więcej kabanosów, Czekaj, pizzę, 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 pizzę.
Jezu, kabanosy same.
Pizzę, dużo pizzy, ja lubię pizzę. Teraz tą, wszystkie smaki.
Dredziarz, ale jest apokalipsa, nie ma zamrażalki.
Ale ja zjem zimną. Stary, ja jem wszystko. Zimną też zjem.
Co, ile czasu?
51.
Co on robi? Chleb tostowy?
Trochę chlebka zwykłego. Nie sushi!
Co ty robisz?
Dobra.
<laughs>
To jest strasznie ciężkie. Gdzie jest jakieś sushi?
Aha, czyli bez picia, tak? Podczas apokalipsy.
O Jezu, zapomniałem! Jak nie mam jogurty? Mam jogurty.
No dobra, no i wodę w kranie, nie?
No nie, podczas apokalipsy.
Mam jogurty.
Stop! 90.
Stop.
Jogurty mam przecież.
Ale podczas apokalipsy jogurty wystarczy na 2 tygodnie, Wiolka wygrała.
Nie.
Jedynie ja mogę lepsze zakupy zrobić.
Nie, zrobiłem najlepsze.
No nie.
Aha, aha.
Nie zrobiłeś najlepszych. Nie zrobiłeś najlepszych.
Zrobiłem najlepsze.
Podczas apokalipsy byś umarł.
A ja bym przeżyła.
Nie umarłbym.
Ona by miała słabe żarcie, ale by przeżyła. Ty byś miał smaczniej, ale byś umarł.
Jak? Słuchaj, ja mam wszystko.
Ale wody nie masz.
Dobra, tą wodę to bym sobie ogarnął jeszcze jakoś.
No jak? No nie, no przegrałbyś.
No na jogurtach, no.
Mówię ci. Ona by umarła pierwsza, ty by umarł być drugi, ona umarłaby ostatnia.
Na razie. Poczekamy, jak ty zobaczysz. Może ty.
Dobra, nie tylko ja mogę was tak naprawdę pokonać. A i trzeba będzie sprawdzić też, ile każdy z nas wyda.
No tak.
3, 2, 1, start.
No. 1.
Uwaga. Jesteś agresywniejszy ode mnie. To jest co? Konserwy.
Mam pogniecione puszki, nie będę tego potem żarł.
Dobra, nie no, grubo, powiem ci. Szybciej, szybciej, co ty, stary, to jest już 20 sekund, to jest...
I mogę się założyć, że powie, że on wygrał na pewno, nie?
I on powie, że wygrał, co nie?
Tak.
Ja gdybym wziął wodę, to bym był wygrany. Ale nie wziąłem wody, wziąłem jogurty. O tak, moją techniką, bardzo dobrze, bardzo dobrze. <laughs> Uwaga, on nas zabije, on nas zabije. Piwo, bierz piwo, bierz piwo.
Dawaj, dawaj, szybko, Kamuś, ile już ma? Minutka, jeszcze 30 sekund. Słyszycie to, ludzie? Ła, zgubiłam go! <laughs> Ale i tak on robi to lepiej jakoś uważniej niż ty, małpo.
Uwaga, wszystko leci na ziemię. Uważaj. Uwaga, stop! Stop! Uff, zmęczyłeś się? Ty mówisz do mnie, że jem zimną pizzę, a ty będziesz też to zimne, jak nie masz piekarnika, jak ty to zjesz?
Klękaj!
Jak on to zje?
Ale dobra, ugotuję sobie na ognisku.
Powiedzcie mi.
Patrzcie, możecie sobie zrobić zdjęcie.
Jak na ognisku? No ja też mogę na ognisku pizzę zrobić przecież.
No tak, ale ona się zepsuje po jakimś czasie.
Na ognisku.
A kasza ci się nie zepsuje.
Bo za daleko, kurde, byłem tych produktów.
No i dobra, i teraz musimy ocenić to lepsze zapasy zrobić.
Dobra.
Co by więcej przeżył?
Co w ogóle jest?
Mi się wydaje, że ja.
Nie wiem.
Ja mam konserwy.
No przecież było oczywiste, że powiesz, że ty, nie?
Ja wolę swoje jedzonko.
Nawet jak ja bym...
Ale to wy musicie ocenić.
Sorki, nie chcę być TikToku, nie nagrywaj mnie.
Tak?
Posprzątamy.
Przepraszam.
Posprzątacie?
Tak.
Tak, my to wszystko
Tak, tak.
Posprzątamy.
I bierzemy.
kupujemy, spokojnie. No widzisz, tu jest porządnie.
Żebyś czuł się lepiej i ja jestem dzisiaj miły dla ciebie specjalnie za to, co ostatnio zrobiłem. Powiem ci tak, wygrałeś, tak? Okej?
No dobra, muszę ocenić.
No dobra.
No to też ci się pustuje.
Chodź zobaczyć kto. Musisz powiedzieć, kto wygrał. Czy ja, czy Wiolka.
Ja?
Co? No i co? Jak uważasz?
Ja nie lubię ryby.
No ale to nie chodzi o to, co lubisz, tylko...
Miałeś zadbać o nasze zapasy.
Ja brałem na to, co miałem ochotę, na co miałem ochotę.
No i co?
Ja wolę makaron.
Dobra.
No dobrze, ale ja się pytam, kto by dłużej przeżył, a nie co ty wolisz.
No nie wiem, to byś musiał włożyć w wodzie, a jak wody zabraknie.
No właśnie. A gdzie jest właśnie woda? Nie ma wody też.
No dobra.
Powiem ci tak, wszystkie nasze zakupy są beznadziejne, z żadnych byśmy nie przeżyli i
Ej.
No dobra, to mi się wydaje, że możemy, żeby rozsądnie było, wygrywać 500.
wszystkie się do niczego nie nadają.
Ja biorę 500, bo nie wiem, kto by dłużej na tym przeżył.
No dobra, okej. Myślę, że tak naprawdę i ty, i ja. Taka prawda. Ja mam lepsze produkty i ty masz lepsze też ode mnie, ale ja mam też lepsze od ciebie.
A ja mam najsmaczniejsze.
Wiesz, o co chodzi?
<laughs>
Dobra, trzeba sprawdzić też, ile każdy z nas wydał tak naprawdę.
Tak. O, możemy to zrobić kto mniej, czy ja mniej wydałam, czy ty? Kto mniej wydał, to wtedy.
I wtedy można wydać werdykt.
Ten wygrywa.
Tak, z nas.
Ten, kto mniej wydał...
Czy ja, czy ty, dobra?
Nie, ten, kto był bliżej 500 zł.
Ty to specjalnie zrobiłeś, bo wiesz, że ja mam mniej.
Nie!
Nie.
Ten, kto był bliżej 500 zł.
No to oczywiste, że ty jesteś bliżej ode mnie.
Jedziemy do kasy.
Dobra, stop.
Sprawdzimy. Dobra, dredziarz, dawaj na pierwszy ogień. To jest 5 stówek twoje. Pamiętaj, że jeżeli przekroczysz to 500 zł...
Na pierwszy ogień. Dlaczego na pierwszy ogień? Twój koszyk jest z przodu.
Nie. I ty idziesz na pierwszy ogień, ja idę na potem. W każdym razie, jeżeli przekroczy 500 zł, to dopłacę z własnej kieszeni. Tyle zrozumiałeś chyba, tak?
To zrozumiałem, ale chyba nie przekroczę. Ile jedna pizza kosztuje?
Miejmy nadzieję. No trochę kosztuje.
Z dyszkę?
Ceny podskoczyły.
15? 20, 12?
Nie muszę ci tego nawet dawać, no ale masz 500 zł odliczone. I ten zakupów masz za 100 zł. Czemu do wody sobie dołożyłaś?
Reszta dla mnie?
Tak, ale czemu wodę sobie dołożyłaś?
Woda była.
Woda była?
Była woda. Dołożyłam tylko zupki chińskie.
Dołożyła, tak była woda. No zobacz sobie na filmie.
Woda była.
Proszę bardzo, 500 zł.
Dankeschön. Ale
Dredziarz, ale masz na styk.
489,70.
Jestem takim kurde mistrzem w tym, nic nie muszę dopłacać.
489.
Pięknie, pięknie.
Ile dokładnie zapłaciłaś?
117,44.
No to byś nie przeżyła, byś pierwsza padła. U mnie już przekroczyło, znaczy zaraz przekroczy, ale przynajmniej, słyszysz, dredziarz, przynajmniej, nawet jeżeli przekroczy, znaczy u mnie.
Nie wiem, mi palce tuńczyki. Przekroczyło u niej. To są wielkie zakupy chyba.
Nie, to są moje zakupy. Przekroczyły, ale powiem ci tak, ja i tak dopłacę z reszty tylko 118 zł. Dobra, czyli kto ile wydał? Ja wydałem 650.
Idealnie w punkt, perfekcyjnie.
A wiecie, dlaczego ja wydałam tak mało, bo wiedziałam, że on zrobi zakupy, a wiadomo, że my jesteśmy razem, więc ja będę jadła jego zapasy.
Aha, aha.
Dlatego ci też dołożyłam pieniądze.
<laughs>
Widzisz? To się nazywa.
Ja myślę, że nie myślałaś w tamtym momencie, po prostu źle to zrobiłaś. I teraz się tłumaczysz.
Oczywiście, że myślałam. Nie, prawda.
Nie wiem, czy się tłumaczy, czy się nie tłumaczy, ja trafiłem w punkt.
Nie. Takie było moje założenie.
Masz mój paragon?
489 zł, no to było dobre, no.
Ty masz mój paragon.
Dobra, rzeczywiście to jest paragon dredziarza, 489 zł.
Idealnie, w punkt. Skaner w oczach, perfekcyjnie.
Ja 650 to jest mój, tak? 650. A ty ile masz?
Jakoś się wyrównało.
Dobra, pytanie za 100 punktów. Czy to w ogóle się pomieści?
Pytanie...
W sensie w domu czy w
Nie wiem.
W bagażniku.
bagażniku?
I don't know.
Jak coś, to dzwonimy po Uberka, osobny Uber, samochód na...
Tutaj nie ma Uberu.
Jak nie ma. Nie, ja mieszkam w całej Polsce, jeżdżę wszędzie, gdzie się da.
I znowu kłamie. I znowu kłamie.
Podróżuję.
Okej, no to kto waszym zdaniem wygrał?
Ja.
No oczywiście, że ja.
Wracamy już teraz do domu. Na pewno nie trudno jest ocenić tak naprawdę, kto wygrał. Moim zdaniem mogłem ja wygrać, mogła wygrać psychofanka Wiolka, albo mógł wygrać dredziarz. Chociaż dredziarz byłeś najbliżej, ale nie wzięli żadnej wody. Znaczy w sensie ja wydałem 650 zł, ty wydałeś Wiolka z 240.
Byłem najbliżej, no. 490 wydałem.
I bierz to pod uwagę, że patrz, ile on je, więc takie pizzy nawet 10, no to na ile mu to wszystko tak naprawdę starczy? Na 2 tygodnie?
Na 2 dni. To już jem kabanosiki dobre.
No nawet na 2 dni, no on sam przyznał się, no
No to jest akurat fakt, że nie
Zjadłem to
właśnie, więc...
starczyłoby mu to na długo.
najszybciej.
A myślisz, że na ile by to starczyło? W sumie mogłaby wygrać, jeżeli rzeczywiście miała te wody, bo ona praktycznie nic nie je.
No to...
A potrafi zjeść na przykład 200 kalorii.
Na przykład dzisiaj jadłam tylko twarożek jeden. Tak.
No, albo jeden baton na przykład zje przez cały dzień i nic nie je.
No to też.
Także teoretycznie ty mogłabyś przeżyć najdłużej, pomimo że miałaś najmniej.
To prawda, ale wodę miałam. Woda to podstawa, pamiętajcie.
Ja miałem fantę, więc...
No ja też miałam dużo napoi.
Mogłam więcej wziąć tej wody.
No dobrze, ja nie wiem, kto wygrał, nie wiem, komu wypłacić pieniądze, bo teoretycznie dredziarz miał najbliżej 500 zł, z kolei ja miałem takie produkty, które teoretycznie starczyłyby mi na najdłużej, ale z kolei Wiolka kupiła za 240 zł, a miała też produkty do przeżycia.
No na dłużej niż drugi. No to prawda.
Także nie wiem, kto wygrał, trudno mi jest to ocenić. Jeżeli mam komuś wypłacić pieniądze, to po prostu napiszę w komentarzu, kto waszym zdaniem, kto twoim zdaniem najlepiej by się zabezpieczył na apokalipsę.
Ja mam najsmaczniejsze.
Moim zdaniem byłem to ja, no ale każdy pewnie powie, że to on, także to wy musicie zadecydować, kto wygrał po prostu.
Myśli, że to on.
No i po prostu jeżeli zadecydujecie, że wygrał dredziarz albo że wygrała Wiolka, no to wypłacę 1000 zł wygranych, tak?
Dokładnie. I po prostu decydujcie, że ja psychofanka.
No nie, nie, nie. Oni sami mają zadecydować.
<laughs> No ale ja im tylko podpowiadam, żeby mądrą decyzję.
Oni sami mają zadecydować, a nie, że ty będziesz mi mówić. Nie, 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 nie. Oni mają sami zadecydować.
<laughs> Nie no, żartuję, decydujcie obojętnie kogo.
Mi się nie należy.
Ale to co ty pierwszy Teraz ci się nie należy, dredziarz?
Nie należy mi się.
Ty zawsze mówisz, że ty jesteś najlepszy.
Ale dzisiaj spokorniałem od dzisiaj.
Ciekawe na ile.
Nieważne na ile. Dziękuję ci za zakupki.
Coś mówiłeś?
Jestem grzeczny dzisiaj, więc docencie.
No dobrze, w każdym razie dziękuję wam Państwu za obejrzenie. Jeżeli dotrwałeś do końca do tego momentu, to już naprawdę jesteś wytrwały, także no musisz zostawić subskrypcję. Tutaj znajduje się taki czerwony przycisk, wiecie gdzie go kliknąć tam na dole i dołączyć do naszego kanału. No i co, widzimy się w następnym odcinku.
Siemano, pozdro,
Cześć!
Elo.
Elko.
Yo!
Yo, yo, yo.
Yo.
Yo, mab.